Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla raka na sierpień 2022 roku. Rozkład będę robiła z talii Millennium Tot Tarot. Myślę, że wystarczy i zobaczmy, co tutaj dla raków będzie chciało się pokazać. W przeszłości król mieczy, teraźniejszość trzy miecze, przyszłość 7 denarów, karta rada 6 kielichów, środowisko, otoczenie 10 kielichów, trudność królowa mieczy. Jak pokonać? Arcykapłanka. I wynik rada 4 miecze. Pod spodem mamy koło fortuny, 2 denary i królową buław, więc myślę, że tutaj jakaś zmiana będzie, tak? Ona może być przewidywalna taka. Więc tutaj też warto nie martwić się za bardzo, tak? Na zapas. Dobrze, zaczynajmy. Król mieczy. Podejmowanie decyzji takich życiowych, ważnych, które będą miały duży wpływ, tak? Które mają duży wpływ na to, co się dzieje, tak? Obecnie i tak dalej. Więc tutaj działania, tak? To wszystko też na poziomie właśnie takim intelektualnym. Myślę, że tutaj dużą właśnie dużą rolę właśnie odgrywał umysł, tak? W tych decyzjach. Ale myślę, że one są dojrzałe i przemyślane, więc są dobre, myślę, tak, że one w przyszłości zaowocują. Chociaż w teraźniejszości mamy trzy miecze, no jest to jakieś rozpoznanie. Też to dobra jest ta energia, tak, powiemy, na czym stoimy, już się nie mamimy, nie mamy żadnej nadziei, tak, tylko po prostu wiemy, na czym stoimy. W ogóle trójka mieczy w tych czytaniach sierpniowych bardzo często się pokazuje.
Więc tutaj już nie uciekamy, po prostu jest to przyszpilona jakaś sprawa i ona jest po prostu to uświadomienie sobie jakiejś sprawy jest bolesne. Najważniejsze, żeby te miecze wyjąć, żeby nie być za długo w tej energii, żeby po prostu pójść do przodu. W przyszłości 7 denarów, więc jeżeli czekacie lub czekaliście jeszcze z tym może związane, to już wiadomo także na czym stoicie, że tutaj może warto się, jeżeli to chodzi o tą sprawę, jest to z tą sprawą związane, zastanowić się, czy w ogóle warto w to wchodzić, czy energię tutaj kierować, czy po prostu nie odwrócić się już od tego, tak? Nie zmienić z kierunku tej swojej energii, tak? Wydatkowania tej energii. Czy warto w to, tak? Więc no chyba, że jeszcze tutaj na coś właśnie czekacie, tak? Ale tutaj karta rada 6 kielichów. Tutaj 6 kielichów, myślę, że tutaj w tej konfiguracji mówi o tym, żeby też może nie przebywać za dużo w przeszłości, żeby nie analizować, żeby nie idealizować także, żeby jednak dać sobie, żeby zająć się właśnie życiem tu i teraz i dać sobie szansę po prostu na coś nowego. Żeby nie przebywać właśnie w tej przeszłości, tylko w przyszłości. Bierzcie to, co macie i róbcie z tych rzeczy najpiękniejsze rzeczy, które po prostu potraficie, tak? Z tego, co po prostu macie na co dzień. Róbcie cuda, tak? Ta energia o tym mówi. Środowisko, otoczenie 10 kielichów, więc tutaj jest pełnia doświadczeń. Może tutaj, jeżeli to jest z Wami tutaj bezpośrednio związane w tym temacie, tak, no to już jest tu też 10 kielichów, już tych doświadczeń jest tu dużo, mogą ciążyć, mogą być różnego typu, więc też ta energia już tutaj się u tej osoby domaga rozładowania, tak? Może być nawet tej osobie, jeżeli dużo jest takich ciężkich tutaj przeżyć, może być tej osobie bardzo, bardzo ciężko, ale ta ulga przyjdzie, tak? Bo tu już się nic nie da dołożyć i będzie trzeba wejść w kolejny etap. Trudnością jest królowa mieczy, czyli podejmowanie teraz decyzji, tak? Może tutaj jeszcze na coś czekacie, gdzieś jesteście w przyszłości i ciężko jest po prostu podejmować decyzje.
Może jest też ciężko podejmować decyzje, ponieważ wszystkiego nie wiecie, tak? Mamy tutaj kartę Rada Arcykapłankę. Może ona mówi o tym, że tak, nie wiecie, może nie będziecie wiedzieli, może coś ona jednak odkryje, tak? Też może być, ale to myślę, że rzadko, że coś ujawni. Ale myślę, że trzeba mimo wszystko podejmować decyzje, mimo to, że nie wiecie, bo większość ludzi nie wie, podejmujemy w ciemno te decyzje i trzeba się tutaj bardziej kierować po prostu intuicją. Więc tutaj zdać się trzeba na intuicję, nie na rozum. Ta energia mówi, jeżeli chcesz podejmować decyzję, to bardziej, bo jest dużo niewiadomych, kieruj się intuicją, nie rozumem. Bo może rozum tutaj nic nie pomóc tak naprawdę. Gwiazda. Proszę. Myślę, że jesteście na dobrej drodze, że to, co się wydarza, tak miało być i że to jest dobre dla Was, tak? Też gwiazda mówi o jakiejś nadziei, tak, którą mamy, a tak naprawdę no, jest to taka złudna może być ta gwiazda też, tak? Więc też tutaj, jeżeli dużo przebywacie w przeszłości, może tutaj tęsknicie za kimś, za czymś, za jakimś fajnym stanem, tak, który był i macie tutaj, jest dużo niewiadomych, tak? I może to mówi, kierujcie się intuicją. No i to też bym powiedziała, z jednej strony, no może to właśnie to, co się dzieje, tak, właśnie tak miało, tak ma być, tak? A jeżeli macie jakąś może jeszcze jakieś też nadzieję, no to też no różnie z tymi nadziejami bywa, tak, z tą gwiazdą. No nieraz one się nie spełniają, tak, więc też może to mówić o tym, żebyście w tej konfiguracji tych sześciu kielichów, przebywanie cały czas w tej przeszłości, no, że jednak może niekoniecznie się to spełni, tak? A więc no, po prostu ja bym tutaj dwie takie możliwości. No jeszcze może dobiorę coś do tej gwiazdy, bo Dwa miecze. Czyli tutaj też trzeba podjąć jakieś decyzje, tak? Więc tutaj możecie mieć problem, tak? Czy słuchać serca, czy rozumu też, tak? I tutaj może zdać się jednak właśnie w takiej sytuacji, jeżeli nie wiecie, co robić, to jednak zdać się na tą gwiazdę, że tu bardziej bym tą wersję, że jesteście jednak prowadzeni, mimo to, że jest tutaj dużo niewiadomych, żeby się zdać na tą gwiazdę. Może trzeba po prostu zatrzymać się, bo często też dwójka mieczy to mówi o tym, że właśnie nie możemy podjąć tej decyzji, ale może nieraz po prostu to może być taka decyzja, tak, że ja nie podejmuję, niech mnie świat poprowadzi. No i mamy tutaj tą na szczęście czwórkę mieczy, czyli regenerację, tak? Regenerację, więc może to jest też taki czas, żeby odpocząć. I tu też mamy ten kwiat, więc może po prostu niech życie nas prowadzi, tak? Dobrze. Jeszcze może ostatnią energię tutaj do tej czwórki. Dwa denary, skupmy się na tym, na swoim celu, co chcemy osiągnąć nad działaniami, czy to nas przybliża, czy nas oddala. Zwróćmy uwagę właśnie na tą codzienność i w tą szóstkę denarów. Nie wstecz, tylko bardziej patrzcie, co zrobić właśnie każdego dnia, żeby się przybliżać do tego, czego pragniecie. No dobrze, tajemnicze, bym powiedziała, jest to czytanie, ale myślę, że jesteśmy tutaj prowadzeni jednak przez tą gwiazdę, tak? Że tutaj jednak ta wersja bardziej, że jesteśmy na dobrej drodze i mimo to, że nie wiemy wszystkiego, nie rozumiemy wszystkiego, ale jesteśmy prowadzeni, tak? I że tutaj może poddać się bardziej. Tak wygląda czytanie dla raków na sierpień 2022 roku. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!